Trzeba to jakoś zacząć. Nazywam się Jan Śliżewski. Interesuje mnie malarstwo, jestem emerytowanym górnikiem. Na kopalni Marcel przepracowoł jŏ 29 lat pod ziemią. Najważniejszą rzeczą w życiu była jest praca. Trzeba pracować, ale to dla mnie też było trochę mało. Moim pragnieniem było po prostu, żeby jeszcze coś więcej z tego życia zaczerpnąć. I takim moją zasadą było w życiu, że jeszcze oprócz swojej pracy górniczej chciałem jeszcze coś, czymś się zainteresować, czymś takim, jakąś pasją, która by była tylko moja osobista, i działać właśnie w tym kierunku. Był taki okres, kiedy ja zaczął pracować na kopalni Marcel, pracował taki pan niejaki Kubida Paweł. On był amatorem, malarzem. Pokazywał mi kiedyś, byłem na jego wystawie i mi się te obrazy bardzo podobały. Potem się skontaktował z nim, z panem Kubidą Pawłem, nieżyjącym już. I przedstawił mu swoje takie te początkowe prace do konsultacji. Stwierdził on, że te prace są możliwe, że się wciągnę w to wszystko i zaproponował, żeby się zajmował tym malarstwem. No. I od tego czasu, to były lata 50., 55, ja zaczął malować obrazy. Pierwszym tematem były różne, nie wiadomo było, którego tematy były najlepsze, bo pan Kubida malował kwiaty, winogrona, tam różne takie historie, realistyczne pejzaże, święte obrazy. A ja też się zastanawiał, w którym kierunku, co by ja mógł w życiu malować. I po takim programie telewizyjnym taki stary dziadek malował okręty i stwierdził, że najlepiej mu wychodzą okręty, bo on był szkutnikiem i malował okręty, bo on wiedział, jak są zbudowane te okręty, te statki, to wszystko, dlatego on malował. I ja sobie pomyślał, no to jeżeli on był szkutnikiem i maluje okręty, a ja jest górnikiem, to mogę malować górnictwo. No i tak się zaczęła moja pasja malowaniem tych tematów górniczych. Tu był jeszcze jeden aspekt bardzo istotny, że górnicy to wiadomo było, że oni byli jakby daleko od tej kultury, od tego malarstwa. I ja stwierdził, że muszę to namalować do moich kolegów, żeby widzieli, jak to wygląda na obrazach, że górnictwo, ta ciężka praca pod ziemią może być na obrazach.
To jest jedna z tych prac górniczych, które ostatnio przedstawiają one rębarza strzałowego, który jest pod pochylnią. Tu są wozy, lampa, tu drugi górnik, obudowa drewniano. Stare to jest po prostu stare górnictwo, takie jak kiedyś było. Nie? Tu jest drugi taki obraz górniczy, przedstawiającego skarbnika. Górników pracujących, jeszcze taczką się wywoziło węgiel. Też obudowa, to jest kanarek, który dawał znać, kiedy było za dużo metanu albo jakieś niebezpieczeństwo, czyli tam górotwór pracował za festy, to dawał znać. No tu jest diabeł Moritz, który robił górnikom psoty, ale skarbnik go trzymał na krótkich łańcuchu, żeby za dużo nie rozrabiał. Po jakichś 10 latach zrobił wystawa prac górniczych w naszej kopalni, a było to o tyle ciekawa wystawa, że ona była zrobiona w lampowni i nie było innej <laughs> możliwości. Górnicy, którzy wyjeżdżali z szybu, z podziemi, musieli koło tych obrazów przechodzić. I zainteresowanie było różne. Jedni lecieli, nie interesowali się, inni się wracali, jedni mieli pretensje, bo te obrazy były chowane na nocnej zmianie, a na rano znowu były powieszone. I górnicy, którzy pracowali na nocnej zmianie, mieli pretensje, że czemu oni tych obrazów nie oglądali. Bo bardzo fajne prace niektóre były pokazujące tych górników, jak oni fedrują ten węgiel. I po rozmowie ze mną, bo on tam tak też przychodził po tej wystawie i zapytali mnie, a co ty tu, Janek, robisz przy tych obrazach? Mówię, no to tu pilnuję, nie? Tych obrazów, żeby żaden nie zniszczył. A ty potem, ale tam napisane twoje nazwisko, że tyś to malował. I tak doszło do tego, że ja to malował, nie? I oni po prostu potem, górnicy, którzy oglądali te obrazy, już stwierdził, że oni się tam sami siebie zauważali. On nikogo indywidualnie nie malował, tam Antka, Francka czy jakoś innego. Oni sami siebie tam widzieli w tych obrazach górniczych, nie? No i ta wystawa się tak udała, no potem dalej malował. Tak jak postanowił, że będę te górnictwo dalej pokazywał na tych moich obrazach. Potem się spotkał z takim panem magistrem, zawodowym malarzem, artystą tu z naszego regionu rybnickiego, panem Marianem Rakiem.
I ôn mi po prostu sie zaopiekowoł, bōł klub amatorōw malarstwa <clears throat> w Rybniku przi Teatrze Ziemi Rybnickiej. <clears throat> I jŏ tam chodziōł 15 lat, tam, że ôn przeprowadził kōnsultacje, my jeździli my na plenery. No i tak żech se to malarstwo moje ciōngnōł. I to jest to, że co robi, na moim obrazie sōm ludzie. Pierzina w ôknie, widzisz ôn tam?
Ja, ja.
Po prawej stronie jak jest, ja? Mojōm takōm chęcią i potrzebōm ôsobistōm było to, żeby jednak coś z siebie jeszcze dać. Mimo moich teraz, jak już na emeryturze, to jeszcze mogę sobie malować, jeszcze mogę pokazywać. Nie zamknōł jŏ swojego życia dla siebie, tylko idę na zewnątrz, do ludzi. Bo mnie to sprawia ogromną przyjemność, kiedy mogę jeszcze komuś coś pokazać, kiedy przy obrazie się można pośmiać, podyskutować, porozmawiać. I to obraz to jest taką rzecz, że można go zawsze przenosić, pokazywać ludzi, bo muzyka też jest pięknŏ. Muzyka jest piękna, ale muzyka się słyszy, można na chwilę zapamiętać, a za jakiś czas zapomina się o tej muzyce. Ta muzyka wylatuje z głowy człowieka. A obraz jest namalowany, to jest rzecz, którą można przenosić, pokazywać. I to jest bardzo istotne, że to właśnie malarstwo mnie zainteresowało. Nie ta muzyka, tylko rzecz, żeby zrobić coś trwałego, wymyślić samemu, mieć pomysł na coś i samemu to zrobić, no bo to jest to właśnie ta realizacja, ta droga do skończenia tego obrazu jest bardzo fajna. Tu nie chodzi o to, żeby iść, żeby pracować nad tym obrazem tylko po to, żeby ten efekt był super jakiś tam końcowy. Najistotniejsze do mnie jest ta droga, którą idę do ukończenia tego obrazu.
Ta droga je istotniejszŏ, bo to je... Jŏ w mojij takij książeczce tam napisałem, że malarstwo je dlŏ mie ucieczkōm, ratunkym i wolnościōm. To je ta wolność w malarstwie. Jŏ sobie wypracowoł tōm własnōm wolność, bo człowiek wolny może wszystko. Tu niy chodzi, żeby nadużywać wolności, tu chodzi, żeby korzystać z wolności. No, malować można wszystko. To je właśnie ta wolność, że można, co se mi dusza podszepnie, czy jakiś pomysł, czy jak zauważę coś, czy mie coś denerwuje, to mogę to namalować po prostu. Mogę sie wypowiedzieć. Dużo ludzi, którzy mają jakieś problemy i niy mogōm sie wypowiedzieć, niy mogōm pokazać tego, co ich czujōm. Jŏ to w mojim malarstwie właśnie doszło do tej fazy, że teraz mogę te obrazy malować. To jest cudowno, wspaniała wolność. Obrazy sōm wszystkie dlŏ mie ważne. Niy ma takigo obrazu, który by mi bōł pogardzōny albo bōł wyrzucōny albo coś. Niy, to takigo pojęcia niy ma. Sōm jedne, że mi sie podobajōm. Jasne, że można zrōżnicować. Niy można powiedzieć, że wszystkie sōm ładne albo wszystkie szpetne. Niy? Niy ma takigo pojęcia, żeby mi sie niy podoboł. Sōm obrazy nieudane, do których sie wracŏ za 2 lata, za jakiś czas i z tego wychodzi jeszcze jakiś dobry obraz, niy? No, najważniejsze, że właśnie to górnictwo jest na tym moim malarstwie, no. Górnictwo, architektura przemysłowŏ, to sōm hałdy istotne, których już zaczyna nie, już ich niy ma wszyndzie, sōm po prostu zlikwidowane, ale na moich obrazach ône zostanōm, niy? Bo trzeba szybko te obrazy malować, te hałdy, te kopalnie, to sie wszystko zmieniŏ. Nasz ślōnski krajobraz, jŏ to uważōm, że to je skaleczynie naszego ślōnskigo krajobrazu, bo na przykład kopalnia Ignacy, nasza zabytkowa kopalnia, jedna z najstarszych, ale ôna niy ma hałdy, no. Co to za kopalnia bez hałdy, niy? Hałda została sprzedana i niy ma, no. No poza tym co, no. Trzeba te górnictwo jakoś propagować, no, szczególnie sie cieszã z tego, że mōm tu możliwość malowania tych prac górniczych, tych obrazów olejnych górniczych, bo to zostanie, no, zostanie. Jakby niy były, to niy muszōm być obrazy super dobre ani jakieś wspaniałe. To sōm obrazy moje, amatorskie i to mie cieszy w życiu. A życzã każdymu, żeby se mōg każdy cieszyć z własnego życia, żeby niy poszoł w kropka i powiedzioł, niy ma dokąd iść. To niekiedy jest moment, że przychodzi taki, coś mie zainspiruje, jakiś problem I zaczynam malować obraz, albo on się rodzi po prostu. Jakiś temat, powiedzmy, temat chleba, nie? To ten temat się rodzi. Człowiek analizuje chleb, chleb, wszyscy malują róże, malują piękne winogrona, nie? A u mnie się rodzi co innego. Ja chcę namalować życie. I to jest właśnie ten chleb, który dziennie jest. Czemu by on nie mógł być wyniesiony na piedestał? Nie? Nikt go nie chce malować. Bardzo rzadko jest widać obrazy z chlebem. Nie? No, albo zimnioki. Zimnioki to przecież taka roślina, która umiera, rodzi się na nowo i umiera i to słynny zresztą, nie chcąc nikomu nic ubliżyć ani nic, Van Gogh malował zimnioki, nie? No. Pokazał, jaki ten ziemniak jest ważny. On mu po prostu by koronę założył, jakby to było możliwe. Bo wiedział, jaki to jest pożyteczny roślina dla ludzi. No to jest obraz, był wyróżniony na wystawie, przedstawiał kopalnia i koksownia Marcel w nocy. To jest niesamowite oświetlenie i tym, że kilka takich obrazów jest namalowanych. Na krzyżu jest Golgota, Syn i Duch Święty, nie? Leci. Widzisz go tam?
Ja, ja.
I ludzie, nie? To są takie filozoficzne sprawy religijne, które też mnie absorbują. No, są różne tematy, malarstwo to jest wspaniałe. No, ja całe życie maluję i każdemu bych to polecił, żeby się znalazł taki właśnie, taką pasję, którą można zgłębiać, nie? Bo nigdy nie dotrze do żadnego źródła, ani do jakiegoś końca. Ten proces jest, istnieje, to jest droga, to jest, się jedzie. Obrazy to są tak jakby z jednej stacji do drugiej stacji. Pociągiem jedziesz. I te stacje są tak, ciągną tak, że tych obrazów się już zrobiło dużo. No a poza tym, no, można sobie pokazać, nie? No. To nie ma tak, że każdy człowiek by chciał być... Każdy człowiek chce coś znaczyć, no.
A jŏ se to robiã na mōj własny sposōb. Niy szukōm żŏdnych ochōw, a klaskōw ani nic, bo mie wystarczy, że siednã i malujã, niy? Muzyka se puszczã i mogã malować. Na plenery tyż sie jeździło. Kōntakt z ludziami, przyjaciōłmi, no. Ôstatnio jak sie trochã zainteresowoł rzeźbōm, no mi sie podobŏ to rzeźbić, ale to sōm take małe formaty, małe take miniaturki, tam do 20 centymetrōw. Ale rzeźba je bardzo ciekawŏ. Fto maluje, to na pewno potrafi rzeźbić. No drzewo mōm. Rzeźbić można, rzeźby je fajne, tylko to, mi sie to podobŏ, sprawia mi to radość tã rzeźbã, bo tam muszōm ôbraz, żeby namalować ôbraz, to trzeba zrobić, stworzyć iluzjã tyj głymbi, ta perspektywa, ta głymbokość musi być namalowanŏ, niy? A w rzeźbie jŏ to wydłubia autentycznie. To je kawałek drzewa i mogã tam te głębie, te wszyjske głymbokości robić, niy? No, efekty sōm, no, rōżne. To sōm take rzeźby, widzisz, że take melancholijne, tam ta jedna rzeźba na przykład. To je zawsze dzieci do babci, niy? Widzisz, babcia z dzieciami. No. To je jedna z takich z tych rzeźb, które sōm take melancholijne. Bo babcia to wszyjske wnuki zawsze do babci. I mie to tyż robi ogrōmnõ radość, że właśnie taki coś mogã wrōcić do tych starych. Teroz ta młodzież je tyż dobrŏ, ale ciōngnie tylko do techniki, do kōmputerōw, do tego, a tego serca i tyj miłości jakoś unikŏ ôd tego po prostu. Już mōm 77 lŏt, myślã, że jeszcze trochã pomalujã i chciołbych przekazać, szczególnie na spotkaniach z młodzieżōm, no, żeby młodzież zrozumiała, że to właśnie trzeba szukać se tej drogi życiowej, żeby tyn wiatr w te żagle im dmuchoł i żeby ôni wiedzieli, dokąd jadōm. Żeby zrozumieli, co to je wolność i że to trzeba je głowa do myślenia, ręce do roboty, a nogi do chodzenia. Trzeba pracować, myśleć i dążyć do tego, żeby nie tylko żyć dla siebie, tylko dla innych i być społecznie przydatnym.
Chciałbym ci właśnie pokazać te tematy górnicze, o których my rozmawiali. Te górnictwo, widzisz, tak się pracowało kiedyś w kopalni. Wentylator, lampa, rynny potrząsalne. Górnik siedzi i obsługuje te drzewo, dzwonek. To wszystko musiało być. I szczury tu sōm kajś, ô, tu. Dobre. Tyn kanarek. Łopata, światło, widzisz, sztajger, karbidki, ruły, sztymple, piła, wszystko, co mŏ być. A ôni gŏdajōm: „Ty, uważaj tam, żeby cie to niy zabiło”. Że tak se umiała to wyobrazić, tak to, i to je mōj ôbraz i niych se mie nikt niy ôbchodzi, niy? Ino dziury wywiertoł i taki poônaczył, widzisz, jakŏ postać. A te Matka Różańcowŏ, ô. Jaki mŏ dugi różaniec. A to mnich. Ci, co, słuchej, taki te dŏwajōm w ôgrōdkach. Jak jŏ tam na przykład mōm. Jŏ tam mōm aniołka danego, i taki mały ôłtarzyk zrobiōny, abo inni dajōm krasnoludki. To sōm ludzie, którzy majōm pewnõ przypadłość chorobowõ. Ja, to je taki, jakby to powiedzieć, strzelōny, a źle trafiōny, <laughs> rozumiesz? No. Ale ôn mŏ prawo być, ôn niy je nieszkodliwy, ôn nikōmu nic niy robi, tylko zbiyrŏ swoje rzeczy, pasjōm swojōm, albo kogoś zarazi, albo niy, pokazuje, z młodzieżōm sōm kontakt je dobry.
Mi ulecioł. I taki puchar zrobiōny, wiysz? Górniczy, widzisz? Tego robiã, ale mi to uleciało i to do wyrzucynia. Stare wogi, chopie, co to, maszynki do krojenia chleba. Stare radia i to wszystko. Dobra, Maciek, idymy.